Siemanero wszystkim, sobota wieczór, więc zaczynamy zabawę z newsami. Informacje zaczynamy od skoków. Kamil Stoch po raz siedemdziesiąty ósmy na podium. Cała polska ekipa pokazała się ze znakomitej strony. Kamil Stoch zakończył konkurs na drugim miejscu, Piotrek Żyła był czwarty, a Dawid Kubacki szósty. Jakub Wolny drugą serię zakończył na czternastej pozycji. Dwudziesty pierwszy natomiast był Andrzej Stękała, a trzydziesty Klemens Murańka. Zawody w Klingenthal wygrał już po raz dziewiąty w tym sezonie Granerud. W klasyfikacji generalnej Pucharu Świata prowadzi niezmiennie Granerud przed Eisenbichlerem oraz Kamilem Stochem. Czwarty jest Piotr Żyła, a szósty Dawid Kubacki. Na jutro zaplanowano drugi konkurs w Klingenthal. Początek zawodów o czternastej trzydzieści. Pogoń pozostaje liderem Ekstraklasy. Pogoń Szczecin wygrała z Krakowem jeden zero w meczu szesnastej kolejki Ekstraklasy i umocniła się na pozycji lidera ligi. Jedyną bramkę zdobył dziewiętnastoletni Kacper Smoliński i było to szóste z rzędu zwycięstwo Pogoni. Real Madryt wygrał na wyjeździe z Hueską dwa jeden. Po słabej pierwszej połowie i jeszcze gorszym początku drugiej, królewscy odpowiedzieli w bardzo dobrym stylu. W meczu nie wystąpił kapitan Realu Sergio Ramos, jednak to inny środkowy obrońca, Rafael Varane, tym razem musiał ratować królewskich przed blamażem, strzelając obydwa gole. Real zajmuje w tabeli drugie miejsce z czterdziestoma trzema punktami, jednak rozegrał dwa spotkania więcej niż liderujący Atletico, mający tych punktów pięćdziesiąt. Trzecie miejsce i szansę na zrównanie się punktowo z królewskimi będzie miała Barcelona, która rozegra jutro swój mecz z Betisem. Cristiano jak wino. Cristiano Ronaldo dzień po swoich trzydziestych szóstych urodzinach znów był jednym z bohaterów Juventusu w wygranym dwa zero hitowym meczu dwudziestej pierwszej kolejki Serie A, tym razem przeciwko Romie. Po raz piąty z rzędu czyste konto zachował Wojciech Szczęsny. Ronaldo pozostaje liderem strzelców włoskiej ekstraklasy z szesnastoma trafieniami na koncie. Teraz starą damę czeka rewanż w Pucharze Włoch. Przypomnijmy, że w pierwszym spotkaniu to właśnie Juve wygrało na San Siro z Interem, a Ronaldo zaliczył dwa trafienia. Teraz przechodzimy do siatkówki. Asseco Resovia Rzeszów wygrywa w hicie Plus Ligi Siatkarzy. Verva Warszawa Orlen Paliwa podejmowała na własnym boisku Asseco Resovię Rzeszów. Po dwóch setach mieliśmy remis, jednak w dwóch kolejnych rzeszowianie zdominowali swoich rywali i wygrali odpowiednio do siedemnastu i szesnastu, a całe spotkanie trzy jeden. Tym samym Asseco Resovia wywiozła z Warszawy komplet punktów. M V P meczu został wybrany Karol Butryn, który zdobył dziewiętnaście punktów. Rzeszowianie w tabeli zajmują szóste miejsce, a siatkarze ze stolicy są na czwartej pozycji.
Zaksa przegrywa. Zaksa Kędzierzyn-Koźle, która niedawno zapewniła sobie już pierwsze miejsce w rundzie zasadniczej siatkarskiej Plus Ligi, na mecz z Aluronem Wartą Zawiercie wyszła w nieco eksperymentalnym składzie. Trener Nikola Grbić chciał dać odpocząć podstawowym zawodnikom, co zawiercianie wykorzystali w pełni, pokonując gospodarzy w trzech setach. Dzięki tej wygranej jurajscy rycerze obronili piątą lokatę w tabeli Plus Ligi. A na sam koniec ciekawostka o Diego Armando Maradonie, o Argentyńczyku, który stał się ikoną popkultury. Ukazywał się na tytułowych stronach gazet, zarabiał ogromne pieniądze za reklamowanie takich marek jak Kojak, Seat czy Coca-Cola. Ciągle był obserwowany przez włoskich paparazzi. Kiedyś zabarykadował się w domu i otworzył ogień z wiatrówki w kierunku dziennikarzy. Dzięki serdeczne za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie suba, łapkę w górę i dzwoneczek. Trzymajcie się, cześć!